Siema, tutaj Szczuro3, dzisiaj zagramy sobie Bunny Penny, bo czemu by nie. Jest jakiś taki bug, wiecie, to jest Bunny Penny, a więc robimy sobie tak. Zobaczymy, czy zadziała za pierwszym razem. Ogólnie oglądałem Kremola, nie wyszło, więc jeszcze raz spróbujemy. Może nam się uda. Dobra. To jest tak, to jest. Teraz. Chyba się nam udało. Nie, nie udało się. Chyba Supercell to naprawił. Nie wiem. Przez chwilę to działało. Nie, nie działa to, nie wiem czemu. To jest ten króliczek, tak? Nie działa. Zobaczmy, może teraz. O, działa nam. Jak fajnie. Słuchajcie, gramy sobie normalnie o taką postacią, tego, bo czemu by nie. Spróbujemy wytestować jeszcze inne skiny, tak? Czy się da? O, zobaczcie tutaj. Wow, jaka fajna wieżyczka, naprawdę. Ej, naprawdę spoko. Mi się podoba. A więc mordy, już wiecie, jak to zrobić. I mordy, jeżeli chcecie wystąpić w odcinku, napiszcie w komentarzu. Jak jesteście w klanie, to spoko, to możecie sobie wystąpić. No tak, o, bardzo fajny ten skin, naprawdę podoba mi się. Więc tak, mordy, spróbujemy sobie jeszcze inne postacie, tak. Dobra, a zobaczmy, ile jeszcze taka Bunny Penny może zabić tam osób, Woman. <laughs> Fajnie tak sobie potestować. Więc dobra, idziemy sobie zobaczyć inne postacie. Na przykład ja bym chciał sobie zagrać, nie wiem, jakimś fajnym skinem, którego nie mam. Tara ma jakiś skin? Nie ma. A gdyby dało się zbugować Tarę i grało się nie wiem czym, niewidzialną Tarą może? Nie, nie da się tak. Zwykła Tara. Dobra, no to zagrajmy sobie po prostu jakąś inną postacią, na przykład jaki bym chciał skin, tak, żeby był spoko, no to jest taki i taki. To przetestujmy sobie na przykład ten. I zobacz, czy da radę. No jak da, to spoko. Tak. I tak sobie możecie testować, o, różne, no różne, wiecie, skinki, których nie macie. Bardzo fajnie. No i mordy, pamiętajcie o łapce w górze, subiku i siema.